A R N dot E U.
Czołem internecie, z tej strony lekko kontuzjowany Grem i dzisiaj mam dla Was unboxing drugiej części Wiedźmina na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt w edycji mrocznej. Mam pełną świadomość tego, że jest to materiał lekko spóźniony, ale paczka docierała do mnie z drugiego końca Europy i tylko i wyłącznie dzięki pomocy Kemera, któremu bardzo serdecznie dziękuję, jest to w ogóle możliwe. Wydanie to, jak widzicie, jest numerowane i dostępne było wyłącznie w sklepie gram kropka p l. Kosztowało tam dwieście dwadzieścia złotych. Zawartość pudełka jest całkiem bogata. Są to dwie płyty z grą, making of, ścieżka dźwiękowa, mapa, artbook, instrukcja plus podręcznik, wiedźmiński medalion oraz trzy naklejki. Pudełko wykonane jest w dość interesujący sposób, ponieważ za folią znajduje się tłoczona z plastiku wilcza głowa, która daje całkiem interesujący efekt trójwymiarowy, czego oczywiście nie widzicie, ale przez to pudełko jest praktycznie dwukrotnie większe niż wymaga tego jego zawartość, którą znajdziemy w szufladce. Na samym wierzchu znajdziemy olbrzymi, bo ponad dwustutrzydziestostronicowy artbook, wykonany ze skóropodobnego materiału z dobrze znaną nam wilczą głową na okładce. Podzielony jest na czternaście części, wszystko na grubym, lśniącym papierze i w pełnym kolorze. Wewnątrz znajdziemy również zapakowany w osobne pudełko niezwykle istotny element wiedźmińskiego ekwipunku, metalowy medalion na całkiem długim łańcuszku. Tak prezentuje się okładka krążka z dodatkowymi materiałami oraz jego spis treści. Tak wygląda dołączony zestaw naklejek i osobiście wolałbym, żeby był to sam logotyp pozbawiony tekstu, no ale cóż. To, co interesuje nas najbardziej, czyli zasadnicza gra, zapakowana jest w kartonowy slipcase. Warto nadmienić, że tak właśnie wygląda również standardowe wydanie tej gry. Niestety zawartość ma tendencję do wyślizgiwania się. Dużo wygodniej byłoby, gdyby był to kartonik. Wewnątrz znajdziemy całkiem obszerny poradnik, podobny do tego, który dołączony był do pierwszej części gry.
Mapa wydrukowana na błyszczącym papierze po obu stronach. Wewnątrz pudełka znajdziemy nie jedną, nie dwie, a trzy płyty. Dwie z nich zawierają grę, a trzecia to ścieżka dźwiękowa. Do tego również obszerna, bo aż czterdziestostronicowa instrukcja. Muszę przyznać, że Wiedźmin dwa w edycji mrocznej to wydanie zaskakująco dobrze wykonane i bogate, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę jego cenę. Z czystym sumieniem mogę polecić wszystkim kolekcjonerom.